Nazywam się Dariusz Tabisz. Jestem dyrygentem chóru Zamku Kórnickiego Castellum Cantans. Zespołu z ponad 20-letnim doświadczeniem, który mam zaszczyt prowadzić już ponad 5 lat. Zespołu wspaniałego, który ma na swoim koncie wiele sukcesów, wiele konkursów, w których zdobył nagrody. Między innymi na nasz ostatni konkurs to w grudniu otrzymaliśmy srebrny dyplom na pierwszym konkursie chórów online w Wysokiej. A naszą taką ambicją przede wszystkim to jest spotykanie się wspólnie i wspólny śpiew.